Siemanko, to jestem ja i moi koledzy, a dzisiaj gramy Hide and Seek, mapa Wool Hide and Seek, ja jestem Seekerem, tutaj są czerwony, cyjanowy oraz zielony, ja będę pierwszym szukającym, potem będzie ktoś inny, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tak.
Generalnie widzowie, piszcie czerwony w komentarzach, przypinamy serduszka.
Dokładnie, piszcie czerwony noliw.
Dobra, startujemy.
Dobra.
Nie
No i jesteś
W
będziesz.
głupi.
ogóle fun fact,
Ja śmierdzisz kałem.
puściliśmy dwa nowe filmy i generalnie każdy z nich jest niesamowity, włożyłem w nie mnóstwo pracy, każdego montowałem po 8 godzin. Widzowie, jeśli będziecie tak mi zostawcie lajka, subskrypcję pod każdym z tych materiałów, a przypnę wam serduszko pod tym filmem, jeśli napiszecie komentarz czerwony pidor. Widzowie, zaczynamy gierkę za
Kiba,
Kurwa, ale się zesrałem.
6-7 sekund.
widzisz mnie?
4, 3,
Kurwa.
Cyjan, cyjan.
2, 1.
Ej no.
No!
Zaczynamy.
<laughs> O mój Boże, widzowie, ja się tak boję. O mój Boże. <laughs> Zaraz się popłaczę ze strachu.
Ale możemy się chować na innych kolorach, nie? 8 minut, no.
Ale przecież Seeker nie ma szans, no.
Masz 10 minut.
Chyba że jak wy umrzecie, to będziecie Seekerami, to wtedy jest szansa, ale jak nie, no to nie.
Kurwa, tam jesteś, panie Widor.
Ja to zrobiłem dosłownie za pierwszym razem.
No dobra.
Ale mam Pidora! Uciekaj mi, Pidor.
A nie widzę go, widzę go!
Nie.
Jest, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Kurwa no!
Nie, gdzie ja jestem do chuja? Co mnie kurwa widział tam, no? Niech on się zabije, kurwa.
Ej, mango, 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 kolejny.
Ja przegrałem przez ciebie, ty głupi chuj.
Ej, ej, cyjan, cyjan, nie
<laughs>
No nie, no Pidor, zostaw mnie,
zdradzasz się.
Ale to...
proszę! Nie, Pidor!
Jest Pidor zabity.
Ej, cyjan.
No a ja dosłownie chyba, ja wiem gdzie to jest, ale to jest tak pojebane, że on się tam ukrył.
Tam wlazł?
Stary, ja tam wszedłem za pierwszym razem, tak.
Co, tam jest?
No, ty go dalej nie widziałeś?
No. Kurwa, sięgnął mnie!
Jest! Jest!
Sięgnął mnie.
Cioty!
Ale on ma reacha w ogóle jakiegoś, w sensie, nie że
Cioty!
Tak, kurwa, Richa ma.
cheat, tylko że on ma jakoś ten. Rozumiesz?
Jest, no jest!
No widzisz, go się nie da walnąć. Ej, go trzeba walnąć na jakieś 5 hitów, nie, bo inaczej go się nie zepchnie.
Dobra, jak ty tam wlazłeś? Nie ma szans, że ty zrobiłeś parkura po tych...
Ja zrobiłem parkura.
<laughs>
Jest!
Stary, ja zrobiłem parkura.
Dobra, szczerze?
Widzowie, koniec gry. Wygrałem jako Seeker, jestem najlepszym graczem.
Nie, on skoczył tu z góry, on na 100% tu skoczył z góry.
Na 100% skoczył z góry.
Nie no, to serio, zobacz.
Nie ma szans parkury.
Kolejne, kolejne.
Widzowie, kolejna gierka! Nie ma co, kolejna gierka.
Ej, ty kurwa serio tam wlazł.
Ja nie mam fulla do chuja.
Widzowie, jestem cyjan, więc chowamy się na cyjanie, no tak chyba raczej na pewno nie.
Ja też nie.
Ej, kto jest cyjanem w tej rundzie?
<laughs>
Eryk jest cyjanem. Ja mam takiego spota, ja mam dobrego spota, ja mam bardzo dobrego spota.
Minuta.
Widzowie, jeszcze pokażę wam, gdzie jest ten spot dokładnie, żebyście widzieli.
Nasz tutaj kolega się bardzo źle poczuł, więc on chyba gdzieś seekera w następnej rundzie, żeby się na pewno mógł wysikać przez 2 minuty.
Widzowie, jeżeli chcecie, żebym przeżył, pamiętajcie o łapeczkę i subiku.
Nikt nie chce, żebyś przeżył.
Nie wiem.
No widzowie, ja mam teraz takiego spota, teraz będziemy mogli podglądać tego Seekera i jeszcze mnie nie znajdzie. Ha.
Serio? A ja nie mogę podglądać Seekera.
Ja mogę, ja mam taki dobry spot. A ja mam dwa spoty, ja mogę sobie potem zmienić. No, zaczynamy kolejną grę, widzowie.
The Seeker is free.
O kurde.
Dosłownie chyba nie ma tutaj nikogo, nie widzę. Przynajmniej chyba, że na parkurze, no to już jest...
On tam jest, widzę.
A, normalnie.
Gdzie jest My Name Majosa?
Kurwa, normalnie
O kurwa.
O, widzę go, on znowu chyba wchodzi na tego parkura tam.
podświetlony.
On dosłownie się nie ruszył od cyjanów nawet na milisekundę. I kochani widzowie, chcę...
Ja ci powiem, ja jestem... W tym momencie jestem ciemny zielony.
A jesteś na ciemnym zielonym?
Tak.
Nie, bo to jest do tego samego.
Widzowie, widzowie, on prawie u mnie był. Prawie u mnie był. Centymetry minęły.
No dosłownie u mnie też.
Jaki klocek?
I dobra, nie, jakaś podpowiedź, no to nie mogę nikogo znaleźć. Ej, kurwa.
Ja jestem wysoko.
No dobra, a jesteś na tym ciemnym zielonym?
No.
No nie, no nie, no przecież ja to... Ja cię dupy, człowiek.
Hejcia. Hejcia, spójrz w górę. <laughs>
Kurwa, on mnie chyba widział, on mnie chyba widział.
<laughs> Ja cię widziałem.
No nie.
Ej, widzę Pidora ciemnozielonego.
Jest!
Ja tu sobie stoję cały czas. No, bo...
Nie!
<laughs>
Nie, no nie.
Pidor, kurwa.
Widziałem to, widziałem to. Ja p***le.
Bo ja zmieniłem kampę, widzowie, bo Pidor już był blisko.
Gdzie ty teraz jesteś? Ja cię nie widzę, nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
On mi
Teraz jestem na moim kolorze.
Ej, gdzie jest gdzie on jest? Nie mam pojęcia.
Ja nie mogę stąd wyjść, nie?
Aha. Skąd?
Bo jestem w jakimś labiryncie. To jest takie oszustwo, nie mogę stąd wyjść.
Co za pidor, ja.
Dobra, ja teraz żałuję, że ja nie mam nagrania, nie?
Easy, mam to. Znowu jestem tutaj, gdzie byłem wcześniej. Szkoda, że tu nie pokazuje czasu nigdzie.
O, jest jakaś bójka, jest bójka!
O kurde, nie!
<laughs> Ale ciota!
Ja wiedziałem, że gdzieś tu pola.
O, co ciota? Nie wiem, że to jest...
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bardzo. Nie wiem, gdzie ty włazisz, naprawdę.
Próbuję tędy, bo nie mam pojęcia w ogóle, jak inaczej to można zrobić.
O mój Boże, kurwa!
Nie zrzucaj mnie, Wojtek, bo ja chcę spróbować na następną grę. Sobie.
No nie wiem.
No nie, no Pidor, nie, sprint mi się wyłączył, Pidor, kurwa!
Jak się wrócić tam na górę? Da się, czy nie?
A, nie, Pidor, Pidor, nie!
O kurde, dobra, to close, to jest close gierka, teraz close gierka.
Kurwa!
Teraz musicie jeszcze mnie złapać.
Szukam cię.
A ja, widzowie, ja to wygram, widzowie, ja to wygram dla was.
Muszę się... Ja nie mam pojęcia, gdzie jesteś tak swoją drogą, ja totalnie nie wiem.
Nie, ja na zły wszedłem. Tu.
Tylko pamiętam ostatni raz...
Bo tam...
Jest! Wygrałem, widzowie, wygrałem!
Ale gówno.
<laughs> Ale jestem zajebisty.
Ale jesteś
Dobra, jeszcze raz. Ja losuję pierwszy. No i dostałem Seekera.
No nie, no teraz, ale...
c***erem.
Dobra, ja będę hiderem. Okej. Teraz jestem czerwony, Pidor.
Cyk, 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 się w mig. Cyk, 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 cyk.
Teraz jestem czerwony.
W tym lobby dosłownie nie ma nic do robienia.
O, Pidor!
Widzowie, ja tego jumpa zrobię.
O. Kurwa, Pidor.
Ja bym się pochował w tym labiryncie.
Jak się włazi?
Jest, mam to, widzowie, mam to. Nawet widzę całą mapę. Patrzcie, widzowie, tam stoi ten pidor cyjan.
Za mną, no.
On myśli, że ja go nie widzę, ale on... Dobrze go widać, widać go, widać. Pidor cyjan, chowaj się, sekunda została. I teraz dołączył ten.
Dobra, mam was.
Dołączył pidor kolejny.
Jezu, no nie, no ja jestem na tej wieży, to daj mi jeszcze chwilę.
Poszedłeś już stąd dosłownie na 100%, przecież widziałeś, że tu idę.
Naprawdę ty mnie tam nie widzisz?
Ej, Cyjana widziałem. Mignął mi. Cześć! Nigdy w życiu tam do ciebie nie wejdę.
Siema!
Ale z tym...
<laughs>
Ja pierdolę, naprawdę.
Nie!
Ej, bo tak blisko.
Jesteś taki głupi, jesteś taki głupi.
Jestem, Jezus, jestem na hita! No nie, no
Elo.
Uuu.
jak mnie dogonił? Co za ciota.
Ej, dobra, jestem tak dumny z siebie, że się idę odlać.
Który?
No właśnie, kurwa, to jest najgorszy moment. Wskoczenia na tą drabinkę. Ja tego najbardziej nie umiem. Już umiem zrobić nawet ten 180, ale no kurwa, to jest najgorsze.
Naprawdę się pogubiłeś w tym labiryncie? Ja pierdolę, jak ty głupi jesteś.
Co jest droga? No nie!
Jak ty się zgubiłeś w tym labiryncie, to jesteś gorszy od myszy czy chomiko. Ogólnie.
Co tam gadacie, pidorki? Kurwa, jebała mnie z serwera.
Ej, zdupcył stąd! Ej, Wojty stąd zdupcył! Ej, gdzie, na jakich kolorach jesteście? Podpowiedź.
O, no ja bym...
Czerwony, czerwony.
A
Co?
Zielony?
Balcer? Ale Balcer zielony
Ale
Czerwony, czerwony.
który?
który zielony?
Nie powiem. Ale gdzie? Na tej wieży?
Znowu ich widzę, znowu ich widzę. No na wieży, o chuj, na wieży, on jest na wieży, o chuj, chuj, szybko, kurwa. <laughs> Udało się chyba.
Hitnąłem go? Hitnąłem go. Wiedziałem, że ty tam siedzisz.
Dobra.
No, Pidor tamten mnie widzi.
Wiesz co?
Też was widzę wszystkich.
Tamtego nie dowalę, ale tego już zrobię przynajmniej. I to jeszcze zrobię go po parkurze, żeby był ciotą.
No, Pidor tej,
Ładnie to gracie.
Jest!
dobra! Kurwa, ej, to, że wy macie kurwa jest tak bez sensu.
Ja! Ale...
Nie mamy
Crazy,
Jest.
Richa, co ty gadasz?
crazy.
Nie, no oczywiście, że macie. Ten Seekery na pewno mają Reacha, kurwa. Ja cię nie mogę walnąć, ty mnie walnąłeś. To jest, wy macie Reacha tym, ale to jest tak głupie, kurwa. No ja bym cię wypierdolił stamtąd.
Mam go, u góry tu był, u góry tu był, mam tu, <laughs> idę tu.
Ale mnie to wkurwa.
Zeskoczył, zeskoczył. Był tu gdzieś. Ciota.
Głupi to jest ten labirynt ze szkła.
No wiadomo.
Co?
No.
To była tu gdzieś ta ciota, no.
Nie byłem tam. To jest niemożliwe. O kurwa, <laughs> znalazł mnie do chuja.
Jest! Wiedziałem. Jest!
<laughs>
Gdzie on był?
Ale to robię.
Ładnie, no dobra, widzowie, kolejna gierka. Dobra, widzowie.
Lecimy.
Wow, mogę sobie tu srać przez 2 minuty. Ja pierdolę.
O.
Ej, ty czemu jestem cyjan? Ej! Ja zmieniłem na czerwony, dosłownie.
Głupi.
Dosłownie nie.
Nie, ja ci to chciałem powiedzieć, ale w sumie uznałem, że łatwiej będzie tak, bo cię znajdzie szybciej, no dosłownie.
Że będzie śmieszniej.
No nie mogę tu wskoczyć na ten płotek, nie wiem, nie działa mi to.
O.
O, widzę już was wszystkich, Essa.
X-ray.
Mhm.
<laughs> X-gay.
Jeśli teraz widzowie, teraz zostawcie lajka oraz subskrypcję, napiszcie komentarz, nie znajdzie mnie, a wtedy wygram.
Jakie macie kolory?
Dziękuję.
No jak tu znaleźć teleport, no?
Widzowie, tam jest ten pidor. Widzowie, on tam jest, on tam jest.
Serio, znalazłem teleport na cyjanie, czaisz to?
On tam jest. Co?
Widzowie, on tam jest, widzowie, on to, ja go tak dobrze widzę, on tam jest.
Ty mnie serio nie widzisz tym balcerem? Ty już tu byłeś dosłownie i mnie tam dotknęło po prostu.
<laughs> Patrzcie, widzowie, tam jest ten pidor. <laughs> Patrzcie do mnie tyłem, co debil.
Gdzie on jest? Na jakim kolorze on jest?
On był na czerwony, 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 a teraz już jest u mnie znowu.
No kurwa, serio, no. Ja zrobiłem jebany labirynt i przyszedłem dosłownie na niego.
<laughs>
<laughs> Wszystko.
O, pierdolo, nienawidzę tej gry.
<laughs>
To jest tak głupie, to jest tak kurwa głupie.
W sumie oboje z was byliście sobie koło mnie przed chwilą tak mega blisko.
No dawaj zwierzak, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, kurwa, dawaj go.
Nie! Nie no tak! Cioto! No tak, ty jesteś taką
Jest!
Głupi chuj.
ciotą.
Widzowie, znowu jestem ostatni, jestem najlepszy w tą grę ze wszystkich.
Chowany. Co? Na jakim kolorze jesteś, Wojtek, schowany?
Wojt.
A się pidor, nie zdążyłem nawet nic zrobić.
Serio, tu on tutaj, no nie gadaj, tak.
Ja to miałem całą rundę, nie? Wezmę sobie siłę 1000, żeby was zabijać na hita.
Ale on tu wie w ogóle, że, bo on wie, on zna to.
Dobra. Let's go, let's go.
I ty jak <laughs> Weź tu, ej! Nie, on widział, że... Nie! Nie!
<laughs>
Easy, easy.
On dalej goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
Kurwa nie widzę.
No.
No pidor, no pidor, no i on teraz wie, no ale głupi gnujec.
No, zabiłem Pidora.
Ej, co? Serio?
No nie możesz, nie możesz podpowiadać.
No, zastrzel się.
Widzowie, na 1000 like robimy pełnometrażowy film dwugodzinny o Wejplandii.
Wypierdalaj, a jeszcze raz mnie dotkniesz.
Będzie on w kinach. Pierdol.
Jesteś czerwony, śmieciu.
Nie chodzi. A to nie, no byłem tak blisko, jakby mi się sprint nie wyłączył, to bym wypierdolił stamtąd.
No i klasa, widzowie.
Ja znalazłem go.
Hejny Win jako...
Widzowie, Balcer Cipa w komentarzach.
No, serio.
Allahu Akbar!
Ale Oskar ma bana, ale Oskar dostaje bana.
Co ty robisz?
Chodź tu, chodź tu, my name Oskar, chodź, dostaniesz bana.
I to wszystko się zjarało, cała mapa się, przykro mi, cała mapa się zjarała. Widzowie, jeśli chcecie, żebyśmy nagrali jeszcze raz Hide and Seek tylko z inną mapą, napiszcie w komentarzu inna mapa, a przypnę wam serduszko, ale musi być minimalnie 100 lajków.
A jeżeli chcecie w Bedwarsy, to pamiętajcie, grałem już w tę grę.
Tak jest. A my to na tyle, żegnamy się. Cześć!